Cześć, to znowu ja. Słuchajcie, nie wiem, czy coś o tym słyszeliście, ale jutro, dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące jedenastego roku o godzinie dwunastej czasu jerozolimskiego, a u nas to będzie jakoś piąta pięćdziesiąt, ma być koniec świata. Po raz kolejny już zresztą jakiś e, koleś, nie pamiętam imienia, na podstawie Biblii i wyliczeń matematycznych e, obliczył, kiedy będzie koniec świata. No i wypada jutro o godzinie piątej pięćdziesiąt. Więc e, usiądźcie sobie na balkonie, weźcie popcorn, e, pełnoletni wezmą piwko i czekajmy. Wszyscy czekajmy na koniec świata. Zadzwońmy do ukochanej osoby i powiedzmy, jak bardzo ją kochamy. Może to jest ostatnia chwila na to, by powiedzieć dwa słowa kocham cię. Zastanówmy się nad tym. Dobra, tak na poważnie, o całym wydarzeniu dowiedziałam się z Facebooka. Mój kolega założył e, wydarzenie, e, na które mnie zaprosił, gdzie e, było tam wszystko napisane. I <laughs> powiem wam szczerze, że na początku myślałam, że to jakiś fail i sobie zwały toczy. Ale potem sobie poczytałam troszkę na ten temat yy, i faktycznie jest tam jakiś ten koleś, yy, który coś takiego wymyślił. Yy, więc yy, zobaczymy. Koniec świat, końców świata miało być już parę, więc yy, yy, prawdziwość tego, co ten koleś powiedział, jest faktycznie bardzo duża. Mhm, bardzo. Więc <laughs> do zobaczenia jutro, bo na pewno nagram vloga, jeżeli oczywiście zdążę się obudzić, bo znając mnie, to yy, obudzę się o piątej pięćdziesiąt jeden, wkurzona na siebie. A, no i to na tyle. Do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze kiedyś. Żegnajcie.